Im trzem, czyli panu Julianowi Janickiemu, długoletniemu sołtysowi Boguszynka, pani sołtys Boguszyna, pani Zofii Kędziorze oraz panu sołtysowi Rowuska, panu Henrykowi Prochownikowi. Chciałem tutaj poprosić pana wójta, pana zastępcę i panią sekretarz i państwa dwóch tutaj obecnych, ponieważ pan Julian już takie podziękowanie otrzymał, władza wykonawcza udała się do niego i złożyła mu podziękowanie. Poprosiłbym panią i pana na środek.
To znaczy, jak już tu pan przewodniczący powiedział, chcieliśmy złożyć podziękowanie trzem sołtysom, którzy przestali już pełnić swoją funkcję. Dwie osoby są obecne, pani Zofia Kędziora i pan Henryk Prochownik. Tutaj te podziękowania to są takie treści. Pragniemy na pani ręce, tutaj pani Zofia Kędziora w tym przypadku, złożyć serdeczne podziękowania za wieloletnią współpracę z władzami samorządowymi gminy Nowe Miasto nad Wartą, za sumienne dbanie o dobro lokalnej społeczności we wszystkich dziedzinach życia, za troskę wyrażającą się w podejmowaniu skutecznym realizowaniu działań, inicjatyw służących rozwojowi sołectwa Boguszyn oraz całej naszej gminy. Tutaj się podpisaliśmy. Wszyscy tutaj. Chciałbym jeszcze dodać, że podziękowaliśmy osobiście panu Julianowi Janickiemu, który niestety nie mógł tutaj osobiście przybyć, jest chory, ale jest myślami z nami. Także wiele lat jego działalności, zarówno jako radnego i sołtysa, także również tutaj życzę nam wszystkim sukcesów i owocnych obrad, owocnych działań. Także jesteśmy jakby wszyscy myślami z nim.
Ja tutaj w imieniu nas troje chciałam serdecznie podziękować władzom gminy za docenienie naszej pracy. No i nie ukrywam, jak zawsze podkreślam, że chcąc być dobrym sołtysem, to trzeba zaangażować wiele swojego prywatnego czasu, bo sołtys jest w sołectwie 24 godziny na dobę, proszę Państwa. Także dziękuję bardzo. Myślę, że Panie Wójcie, ta współpraca, bo najwięcej z Panem współpracowaliśmy w byłych kadencjach, że ta współpraca układała się tutaj po naszych stronach chyba dobrze. <laughs> Także dziękujemy bardzo.
Również dziękujemy.